Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj parę słów na temat tylnego układu napędowego, tylnego mostu napędowego, nazwijmy to inaczej, typu HALDEX, czyli to jest automatyczne załączanie tylnego napędu przez komputer, przez ciśnienie oleju, gdzie wytwarzane ciśnienie oleju ściska nam w środku te tarczy i jest przenoszony napęd na koła tylne, tak mówiąc szybko i kolokwialnie. Chciałbym pokazać po prostu, jak wyglądają elementy w czasie rzeczywistym ciśnienia, żeby ktoś tam, mając problem z takim napędem, to będzie akurat testowane na Hondzie czwórce, bo trójki, akurat w trójkach jest inny troszeczkę ten układ napędowy i tam nie ma możliwości sprawdzenia tych wszystkich parametrów. W czwórce to jest od dwa tysiące dwunastego roku, chyba Hondy te są produkowane i tak samo w innych modelach ten układ jak jest, dużo ludzi ma problemy i to po prostu dla porównania, żeby pokazać, jakie są nastawy, ciśnienia, parametry, żeby ktoś sobie porównał ze swoim i sprawdził, czy po prostu dobrze pokazuje. Tutaj jest akurat teraz olej troszeczkę rozgrzany, bo to musi mieć powyżej dwudziestu stopni i jest wymieniony olej. Układ działa poprawnie, jest załączany gdzieś tam, powiedzmy, nie sprawdzam na zimą, na śniegu, czy się kółka kręcą tylne, tylko gdzieś tam powiedzmy na jakiejś żwirowni, lekkim piachu. Jak tył dostaje poślizgu, tył jest załączany i tak samo ten tył yy, cały czas tak jakby pcha ten samochód. Nie ma czegoś takiego, że on jest wyłączany lub w ogóle nie działa, tak jak gdzieś tam są pokazane różne firmy, yy, filmy, yy, które mówią, że po prostu choćby nawet, nie wiem, w automacie to jest inaczej działa, a w manualu inaczej. Biorąc pod uwagę Hondy, C R V-ki, czwórki. No nie, on ma działać cały czas tak samo. I dlatego chcę pokazać właśnie, jak to powinno wyglądać na parametrach i niech sobie tam każdy, powiedzmy, jeżeli ma taką, taki samochód lub podobny układ napędowy, nie działa to, że mógł sobie porównać, czy faktycznie te parametry są zachowane. Podstawa to jest odpowiedni olej, wymiana co trzydzieści tysięcy, bo tam wchodzi do takiej, mm, tego tylnego mostu litr setka, litr dwie setki, także jest jego niedużo i on się zużywa i dlatego jest przewidziana częsta wymiana, żeby ten cały system prawidłowo działał. A więc chodzimy po kolei. Mamy tutaj napęd na cztery koła, nastawy, system inteligentny sterowania. No i co, możemy po kolei, powiedzmy, sprawdzać informacje o module. Będziemy tak szybko przelatywać przez ten cały system. Wychodzimy z tego. Istotną rzeczą jest również, żeby nie było żadnych usterek. Brak usterek.
Kasowanie kodów usterek. No to jak nie ma, to wiadomo, jak to będziemy kasowali. Później mamy odczyt danych, odczyt danych w zamrożonej ramce. Sprawdzamy, czy nie ma jakichś tam błędów zapamiętanych w systemie. Jak widzimy, nie ma. Wchodzimy od samego dołu. Powiedzmy, zacznijmy od, yy, zaraz cofnijmy się. Yy, patrząc przez telefon i robiąc diagnostykę na komputerze, to jest ciężka sprawa. Funkcje specjalne. W funkcjach specjalnych mamy wymiana modułu sterującego. Tego nie będziemy wchodzić, nie będziemy patrzeć, czyli jeżeli się tam wymienia ten moduł, to tutaj się robi kalibrację, ustawienie, przyuczenie yy, komputera, że jest coś wymienione. Tak samo jak programowanie czujnika wzdłużnego G, yy, krwawienie powietrza, czyli to jest nic innego, tylko jest yy, odpowietrzanie. Zawsze to robię, jak zmieniam olej w tylnym moście, to robię to odpowietrzanie. Także zrobimy. Podstawa to jest silnik pracuje. Nie wiem, czy było to słychać akurat, takie brzęczenie z tyłu, czyli system się odpowietrzył. Mam nadzieję, że będzie to słychać. Teraz cofamy się do tyłu. Test elementów wykonawczych mamy. Znowu nie to, co trzeba, nacisnąłem. Kontrola ciśnienia oleju. Opis, jakie mają być zachowane parametry. Test elektrozaworów. Również jest opis, jakie powinny być zachowane parametry. No i mamy poziom pierwszy, poziom drugi, trzeci, czwarty, piąty, siódmy i maks. Tego maksa nie sprawdzam. Sprawdzamy po kolei poziom pierwszy. Na czym to polega. Mamy tutaj opis, że to jest od jednego do siódmego. Wchodzimy i mamy bieżący krok pierwszy, ciśnienie oleju zadane jest dwadzieścia dziewięć, a rzeczywiste ciśnienie oleju jest trzydzieści siedem trzydzieści osiem kilopaskala. Wychodzimy z tego, bierzemy drugi. Yy, teraz chyba nam się wcisnął trzeci, tak? Ciśnienie oleju zadane sto dwa, a rzeczywiste również jest sto dwa, jest idealnie. Wychodzimy. Teraz weźmiemy drugi. Sprawdzamy na drugim. Wychodzimy. Trzeci był, teraz bierzemy czwarty.
Wchodzimy. Takie mamy zadane. Ciśnienie oleju sto sześćdziesiąt trzy, rzeczywiste ciśnienie oleju sto siedemdziesiąt dwa, bardzo dobrze. Wychodzimy, bierzemy poziom piąty. Za każdym razem jak się naciska, jest takie lekkie brzęknięcie z tyłu pompy, czyli jest podane ciśnienie zadane rzeczywiste. Teraz mamy, będziemy jechać szósty. Jest super. I weźmiemy siódmy. I widzimy, jak siódmy, w sumie rzeczy największy. Ciśnienie oleju mamy trzysta pięćdziesiąt cztery zadane, a rzeczywiste przez pompę uzyskane to jest trzysta sześćdziesiąt sześć. To jest bardzo dobry, idealny wynik. Czyli pompa jest wszystko ok, tarcze, szczelność, olej, mówiłem, świeży, wymieniony, wszystko jest w jak najlepszym poziomku. Maksymalnego nie sprawdzam, nie chcę tam czegoś uszkodzić. Jak siedem poziomów działa, to znaczy, że jest ok. Cofamy się do tyłu. Jeszcze raz. Mamy teraz parametry rzeczywiste. Nie to wziąłem, co trzeba. Yy, parametry rzeczywiste. Zaznaczamy sobie na dole wszystkie parametry. No i widzimy po kolei, jakie są parametry. Tutaj oczywiście z boku są opisy. Szybko przelecimy, żeby sprawdzić, jaki jest opis. Wychodzimy z tego. Programowanie czujnika kompletny, czyli on jest zakończony. Tak samo jak odpowietrznik tylnego mechanizmu różnicowego, który żeśmy robili. Też wejdziemy w opis. Jest kompletne. Wychodzimy z tego. Czyli jest nie w trakcie i może coś nie działać, tylko jest test przeprowadzony, jest wymienione, odpowietrzone i wszystko jest kompletne, czyli jest zakończone. I przelecimy po tych rzeczywistych. No tutaj wiadomo, aktualny prąd silnika pompy, jeżeli pompa nie działa, no to nie ma żadnego napięcia, tak? Tutaj jest tylko napięcie, które tam tylnego zaworu. Pokazane, że cały czas jest monitorowane.
Tak samo jak tutaj docelowe ciśnienie oleju. Pompa nie działa, nie ma ciśnienia. Podczas jazdy może jak ona powiedzmy gdzieś tam zacznie wtedy pracować tylny układ, to wtedy będzie pokazane ciśnienie. No i temperatura oleju jest dwadzieścia. Żeby test przeprowadzić jakikolwiek, to musi być powyżej dwudziestu lub dwudziestu choćby nawet, ale już czasami przy dziewiętnastu stopniach nie przeprowadzimy żadnego testu z tego powodu, że to będzie za niska temperatura tego oleju. Prędkość silnika. No i tutaj mamy, nie wiem właśnie dlaczego, też w tylnym układzie napędowym jest zaznaczony prędkość tylnego, czyli tak jakby z czujników A B S-u szczytuje nam prędkości oraz skrętu, tak jak się kierownicą kręci, to widać, że to wszystko się zmienia. Takie są nastawy poprawne, ale najważniejsze w tym wszystkim to myślę, że jest właśnie ciśnienie na tych elektrozaworach. No i po tym wszystkim możemy jeszcze sprawdzić yy, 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 system sprawny braku usterek. Yy, I teraz yy, odczyt zamrożonych ramek. Też wszystko jest ok. Czyli mówiąc krótko, tylny układ napędowy. Tak powinny wyglądać nastawy, parametry rzeczywiste, żeby system poprawnie działał. Pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrowia.